Witam serdecznie na naszym kanale. Rozpoczynamy dzisiaj film numer 2 z serii pytań i odpowiedzi. Zebraliśmy kilkadziesiąt z naszego forum w internecie, z grup na Facebooku, czy takich indywidualnych pytań, jakie dostajemy od Państwa na maila. Zaczynamy pytania i odpowiedzi, odcinek drugi. W jakich cenach są nieruchomości w Dominikanie? Czy można kupić coś do 100 tysięcy dolarów? Można i takie nieruchomości również sprzedajemy, natomiast jest ich niewielki odsetek. Po prostu się bardzo szybko sprzedają. Polscy klienci szukają czegoś bliżej 150, 350, 400 tysięcy dolarów. Do 100 tysięcy dolarów najczęściej jest to coś w stylu kawalerki, studio, nieco dalej od plaży. Bardzo rzadko, ale zdarzają się projekty odpowiedniej jakości. Zwykle za 100 tysięcy dolarów nie kupimy luksusu, bardzo często bez wyposażenia wnętrz. Także musimy szukać czegoś bliżej 130-150 tysięcy dolarów, aby być z takiego zakupu zadowoleni. Czy warto kupić nieruchomość do remontu? To zależy. Jeśli mamy tutaj zaufanego architekta, zaufaną ekipę budowlaną, znamy język hiszpański, to to jest wykonalne. Natomiast czas spędzony tutaj pokazał nam, że to jest bardzo trudne zadanie. Przede wszystkim, żeby to zrobić optymalnie finansowo i dla oszczędności swoich nerwów nie sugerujemy kupować czegoś do poważniejszego remontu. Jeśli już naprawdę znajdziemy jakąś perełkę, dużą nieruchomość, którą chcielibyśmy tutaj rewitalizować, to zgłoście się Państwo do nas. Przekażemy kontakt do naszej pani architekt czy do projektantów, z którymi współpracujemy i pomożemy przejść tą trudną drogę. Mamy tutaj kilka przykładów, że to są często rok, 2 lata remontów na mieszkanie. No to jak nawet na polskie standardy dosyć długo. Także tutaj bardziej idziemy w stronę kupowania czegoś nowego, a nie remontowania z rynku wtórnego. Od czego zależy sukces wynajmu naszej nieruchomości? Jest kilka aspektów. Przede wszystkim od lokalizacji. Jeśli inwestujemy w apartament czy dom na najem krótkoterminowy, naturalnie nieruchomość musi być blisko plaży. Blisko plaży, rozumiem, to jest około 10 minut pieszo od wody. Jeśli myślimy o inwestowaniu w wynajem długoterminowy, no takiego wymogu już nie ma, a nawet lepiej, jeśli będzie zamknięte osiedle z opcją na przykład wynajmu samochodu. Może to być i kilkanaście kilometrów od plaży. Zwykle po kilku miesiącach Plaża nie jest już dla nas tak atrakcyjna i bardziej korzystamy tutaj z życia, więc ta nieruchomość może być trochę dalej i lokalizacja jest absolutnie kluczowa. Standard naszej nieruchomości, odpowiedni zarządca, złota rączka, czyli szybkie remonty, szybkie naprawy, żeby nie było przestojów w wynajmie. No i przede wszystkim cena. Jeśli będziemy windować naszą kwotę za wynajem, na pewno będzie nam trudniej to wynająć. Musimy obserwować naszą konkurencję, może nie zaniżać, ale być konkurencyjnym, postarać się o dobrą wizualizację, dobre zdjęcia, dobrą reklamę i osiągniemy sukces. Ile ważne jest prawo jazdy w Dominikanie? No wyobrażamy sobie, że przylatujemy tutaj na dłuższy pobyt, na przykład na 3 miesiące. Czy w tym czasie możemy korzystać z samochodu, który na przykład wynajmiemy albo kupimy tutaj? No, wykładnia prawa nie jest taka bardzo oczywista. Na pewno w ciągu 30 dni nic nam nie grozi. Czyli tak długo jak ważna jest nasza wiza turystyczna, również ważne jest nasze prawo jazdy. Za każdym razem, jeżeli mamy jakiekolwiek wątpliwości, boimy się potencjalnych konsekwencji, możemy przed 30 dniem pobytu tutaj wylecieć sobie na jeden dzień, po prostu przekroczyć granicę do Puerto Rico, do Caracas, do Miami, do Panamy, gdziekolwiek i resetuje się nasz status turysty i ponownie wszelkie nasze dokumenty są ważne, tak jakbyśmy tutaj przylecieli w tym dniu, czyli nasze prawo jazdy dalej będzie ważne. Prawnicy mówią tutaj, że właśnie tak jak ważna jest wiza turystyczna, czyli nawet do 90 dni, możemy też legalnie przedłużyć tutaj pobyt do 120 dni, więc jeśli przedłużymy tutaj pobyt, nasze prawo jazdy będzie ważne. Także w zależności od naszej sytuacji pamiętajmy, że przede wszystkim legalny pobyt przedłuża nam legalność prawa jazdy. Czy warto wyrabiać sobie międzynarodowe prawo jazdy? Dobre pytanie, gdyż nie są tutaj zgodni agenci ubezpieczeniowi. Jedni mówią, że takie prawo jazdy jest ważne bezterminowo, czyli 90, 120 i dłużej dni w Dominikanie. Warto je mieć, gdyż prawo jazdy przetłumaczone jest na wiele języków, między innymi na hiszpański. I jeśli zatrzyma nas policja, będą mieli jasność, co w tym prawie jazdy jest. Jak legalnie mieszkać w Dominikanie powyżej 30 dni? O tym można byłoby bardzo, bardzo długo opowiadać. Myślę, że najlepszym sposobem będzie ponowne przeniesienie Państwa atencji do naszego bloga na www.casa-dominicana.com. W sekcji blogi mamy właśnie o legalnym pobycie bardzo, bardzo długi, fajny blog, dobrze się go czyta i tam odpowiedź na te pytania znajdziecie. Czy warto dodatkowo ubezpieczyć się, lecąc na wakacje do Dominikany albo mieszkać tutaj? Skąd wziąć ubezpieczenie?
Jest szereg dobrych firm ubezpieczeniowych tutaj i ich oferta jest spokojnie, można tak nazwać, lepsza niż w Polsce i tańsza. Także musimy się tutaj zainteresować lokalnymi ubezpieczeniami, jeśli na przykład jesteśmy dłużej niż 3 miesiące, 3, 6. Możemy spokojnie korzystać również z ubezpieczalni, które kupimy w Polsce, czy Unika, czy Ergo Hestia. Tutaj nikogo nie promuję, natomiast korzystałem z wielu takich wakacyjnych, będąc tutaj kilka miesięcy, działa to doskonale, więc bez obaw możemy wybrać jeden dominikański wariant lub drugi, przywożąc ubezpieczenie z Polski. Jeśli w Dominikanie zamierzamy być dłużej, może chcemy zawieźć większy bagaż. Bagaż dodatkowy często w liniach lotniczych to jest koszt około 20 euro, 100 zł za każdy dodatkowy kilogram. No, robi się to dobre kilka tysięcy złotych, jeżeli chcemy zabrać więcej bagaży, a lecimy w opcji ekonomii. Naturalnie, jak lecimy biznesem, to wszystko jest drożej, a mamy więcej bagażu. Natomiast jedną z opcji jest na przykład FedEx, który pozwala 30-kilogramową paczkę wysłać tutaj do Punta Cana, w rejon Jumbo, w Bavaro za około 1000 zł za 30 kg. Jeśli mamy w planie przezimować tutaj, warto rozważyć taką przesyłkę właśnie przez takiego renomowanego przewoźnika. Jaki jest podatek dochodowy od posiadania nieruchomości w Dominikanie? Generalnie 1%. Ale na tym nie warto byłoby kończyć wypowiedzi, gdyż ten 1% zapłacimy w dwóch przypadkach. W pierwszym, jeśli nie kupiliśmy nieruchomości na bazie prawa Confotur, wówczas jesteśmy z tego podatku zwolnieni całkowicie przez okres 15 lat. Drugą opcją jest zakup nieruchomości poniżej kwoty, której wszyscy są z tej opłaty zwolnieni, to jest około 9 milionów pesos, czyli jakieś 160 tysięcy dolarów. Jeśli kupiliśmy coś droższego, wówczas od nadwyżki zapłacimy 1%. Czyli dla przykładu kupujemy coś za 200 tysięcy dolarów, płacimy od tej górki, czyli od 40 tysięcy dolarów, czyli 1% to byłoby rocznie 400 dolarów. 0,5% do końca marca, 0,5% we wrześniu. No, nieduży jest to podatek. Czy konieczne jest zatrudnienie prawnika podczas zakupu nieruchomości? Konieczne nie jest, ale bardzo rekomendowane. Na pewno na rynku wtórnym. Wiodący deweloperzy w zasadzie, no po nich nie ma co się spodziewać jakiejś zabagnionej sprawy, aczkolwiek co jakiś czas dostajemy sygnały, że dana działka wymaga pewnej weryfikacji, bo było wobec tej działki roszczenie. Także to też nie jest tak, że na rynku pierwotnym kupujemy śmiało od dewelopera.
Mieliśmy już kilka takich przypadków, że właśnie należało pewne rzeczy w sądzie zweryfikować i proszę, mili Państwo, nie oszczędzajmy na prawniku. Jeśli macie Państwo kłopot z wyborem agenta, to jesteśmy w stanie zrozumieć, ale na prawniku nie warto oszczędzać, na dobrym prawniku już tym bardziej. Polecamy do rynku wtórnego obowiązkowo, do rynku pierwotnego w większości przypadków również. Także no, zaprzyjaźnijcie się tutaj z prawnikami. Jeśli takiego nie macie, odezwijcie się, zasugerujemy odpowiedniego, kompetentnego fachowca. Czy możliwe jest sfinansowanie przez kredyt zakupu nieruchomości tutaj? I tak, i nie. Są indywidualne przypadki, że da się to zrobić i takimi się z przyjemnością zajmujemy. Także proszę o kontakt tych z Państwa, którzy chcą coś kupić. Natomiast zdecydowanie łatwiej taki zakup zrealizować na rynku wtórnym. Bank przede wszystkim, widząc stojącą już nieruchomość, będzie bardziej skłonny do tego, żeby dać nam finansowanie. Ono nie będzie tak tanie jak w Polsce, ale jest taka możliwość. Na rynku pierwotnym, na etapie dziury w ziemi w zasadzie nie ma szans na otrzymanie kredytu. Także jak macie Państwo wątpliwości, zapraszamy oczywiście do kontaktu. Jaki zapłacę podatek od zysku, jeśli decyduję się nieruchomość sprzedać? Przekrojowo można tak ująć, że podatek od zysków kapitałowych wynosi 27%. Jeśli kupiliśmy nieruchomość za 100 tysięcy, sprzedamy ją za 200, to 27% będzie od tej górki, czyli od 100 tysięcy. Tak to należy rozumować. Za nami odcinek numer 2, przed nami odcinek numer 3. Bardzo dziękuję, że byli Państwo z nami do tego momentu. Jeśli na jakieś pytania nie odpowiedzieliśmy, to przed nami odcinek numer 3, bądź po prostu przekierowuję Państwo do nas na maila na info@casa-dominicana.com lub do nas na telefony komórkowe czy na WhatsApp. Wszelkie namiary w opisie tego filmu oraz w stopce naszego maila. Dziękuję serdecznie za uwagę. Andrzej Włodarski, do zobaczenia.
Dowiedz się, dlaczego Dominikana może być dobrym pomysłem na zakup nieruchomości inwestycyjnej. Obserwuj nasz profil po więcej takich treści. Casa Dominicana. Pomagamy w zakupie nieruchomości.